Bardzo rzadko widzi się buddystów, sikhów, muzułmanów, Żydów, a nawet rdzennych Afrykańczyków w Watykanie w tym samym czasie. Jednakże przez 3 dni najmniejsze państwo na świecie witało przedstawicieli przeróżnych religii oraz przedstawicieli ONZ, aby przedyskutować rolę religii i działalności tzw. Celów Zrównoważonego Rozwoju. Wydarzenie to zostało zorganizowane, aby promować rozwój ludzkości poprzez nakłonienie przedstawicieli wielu wpływowych ugrupowań do współpracy przy tym długofalowym projekcie i wspólnymi siłami uwolnić ludzkość od plag, które dręczą społeczność świata. Wszystko to ma być osiągnięte do roku 2030 poprzez prowadzenie na świecie zmian instytucjonalnych, technologicznych oraz modyfikację wzorców zachowań w społeczeństwach. Program do realizacji to 17 celów oraz 169 zadań, które obejmują m.in. podniesienie jakości życia przez całkowitą likwidację ubóstwa i głodu, całkowite usunięcie zmian klimatycznych i zanieczyszczenia środowiska, zapewnienie dostępu do zasobów energii i pracy w społeczeństwie bez dyskryminacji oraz wprowadzenie pokoju i sprawiedliwości poprzez partnerstwo silnych instytucji. Powoli i sukcesywnie w wyniku działania zapisów Unii Europejskiej oraz Watykanu na naszych oczach kontroli i optymalizacji zostaje poddana każda dziedzina życia. Wiadomości z ostatnich miesięcy wskazują nam, że Kościół rzymskokatolicki nie tylko jest głęboko powiązany z inicjatywą celów zrównoważonego rozwoju, ale i aksamitnymi metodami działa za jej kulisami, aby poszerzyć swoje wpływy na wszelkich możliwych frontach. Historia przypomina nam, że ekspansja władzy i wpływów Kościoła rzymskokatolickiego na świecką władzę często wiąże się z prześladowaniami względem tych, którzy z myślą katolicką nic nie chcą mieć wspólnego. A tak się dzieje, ponieważ Watykan jest agenturą Lucyfera, którego celem jest wywyższenie samego siebie i zwiedzenie jak największej populacji do sprzeciwienia się Bogu i Jego dobrym ustawom dla ziemi. W tym alarmującym kontekście chcę tylko zwrócić Waszą uwagę na to, że podczas kiedy obojętność i nieświadomość duchowa w Polsce pozostają niewzruszone, to głos demonów zaczyna subtelnie wydobywać się z ekumenicznych organizacji i różnego rodzaju nowoczesnych ruchów ratujących ludzkość. Tym razem ten głos słychać w środowiskach zrzeszających sympatyków i działaczy na rzecz m.in. ekologii, dobroczynności i, jak zaraz się przekonamy, promujących wolną niedzielę.
W artykule dotyczącym wymienionego przed chwilą ekumeniczno-politycznego spotkania czytamy: Światowy przywódca luteranów uznał cele zrównoważonego rozwoju ONZ za wspólny plan, aby uzyskać pokój i dobrobyt dla ludzi oraz dla planety zgodnie z zasadami biblijnymi. Generalny sekretarz Światowej Federacji Luteranów, wielebny Martin Jung, nawoływał organizacje religijne zgromadzone na konferencji w Watykanie, aby były bardziej kategoryczne w implementowaniu celów zrównoważonego rozwoju ONZ. Sekretarz był jednym z około 400 przedstawicieli różnych wiar biorących udział w trzydniowej konferencji międzynarodowej, która odbyła się między 7 a 9 marca. Jak podaje Lutheran World Information, była ona zatytułowana Religie i cele zrównoważonego rozwoju – słuchanie głosów ziemi oraz ubogich. Jung chwalił przywództwo zarówno ortodoksyjnego ekumenicznego patriarchy Bartłomieja I z Konstantynopola, jak i papieża Franciszka, bez których encykliczne Laudato Si nie byłoby możliwe. Powiedział on, że bez dokumentu papieża porozumienie paryskie nie miałoby miejsca. Zarówno Franciszek, jak i Bartłomiej cały czas przypominają nam o naszej roli jako misjonarzy oraz wskazują na głębię nawrócenia i transformacji, które są potrzebne oraz które organizacje religijne powinny ciągle wspierać. Przewodniczący wielebny Matthew Ross powiedział: Pilność działania w sprawie śledzenia zmian klimatu jest niewątpliwie konieczna, ze względu na to, że większość populacji świata przynależy do jakiejś wiary. Na społeczności ludzi wierzących ciąży ogromna odpowiedzialność, aby osiągnąć rozwój ludzkości i zwalczyć zmiany klimatu. Tak czytamy w wyżej wymienionym artykule. Niewiele osób jednak jest uświadomionych, że cele zrównoważonego rozwoju są kontynuacją kampanii Kościoła rzymskokatolickiego, mającej na celu zebrać jak najwięcej poparcia ze świata, ponieważ opór względem tego, co ma być później wprowadzone, jest dla przeciwników Boga nie do przyjęcia. Przez kolejne sojusze i wiążące inicjatywy, takie jak właśnie Cele Zrównoważonego Rozwoju, Kościół katolicki szuka sposobu, aby nie tylko poszerzyć obszar swych wpływów na świecie, ale i podreperować swój jakże skażony różnymi nieczystościami wizerunek. Działalność tego kolektywu obserwujemy w Polsce w wielu wpływowych ośrodkach, takich jak Główny Urząd Statystyczny, Ministerstwo Przedsiębiorczości i Technologii, Najwyższa Izba Kontroli, Instytut Globalnej Odpowiedzialności.
Polska Izba Handlu, a nawet już na przykład w środowisku studentów oraz młodych dzieci, które nie spodziewają się, że ta szlachetnie wyglądająca działalność jest kawałkiem słodkiego plastra miodu na końcu bardzo ostrego noża, jak zaraz się oczywiście przekonamy. Wartą szerszego wspomnienia na tym właśnie tle jest również działalność tak zwanego Europejskiego Przymierza na Rzecz Wolnej Niedzieli, które na polskich terytoriach reprezentuje oczywiście NSZZ Solidarność. Na ich podstronie można przeczytać ciekawe rzeczy. Przedstawiciele 65 organizacji z całej Europy podpisali w Brukseli deklarację założycielską Europejskiego Przymierza na Rzecz Niedzieli. Jednym z sygnatariuszy dokumentu był przewodniczący Sekretariatu Banków, Handlu i Ubezpieczeń NSZZ Solidarność Alfred Bujara. Polskich pracodawców reprezentował pan dyrektor Maciej Ptaszyński z Polskiej Izby Handlu. Solidarność od wielu lat walczy o to, aby niedziela była dniem wolnym od pracy. Zarówno w Polsce, jak i w Europie został zatracony sens niedzieli, nie tylko w aspekcie religijnym, ale także jako prawo każdego człowieka do odpoczynku z rodziną. Zauważcie, że autorzy tekstu piszą, iż niedziela jest w sensie religijnym prawem każdego człowieka do odpoczynku z rodziną, dla wszystkich w całej Europie, niezależnie od światopoglądu i wyznania. Ale zadajmy sobie wszyscy kluczowe pytanie w tym miejscu. Zgodnie z jakim prawem niedziela ma być przymusowo wolna? Zgodnie z prawem Boga, czy zgodnie z prawem wymyślonym przez Watykan? Zwróćcie uwagę, że organizacje władzy świeckiej oraz Watykan razem z protestantami zaczynają w tej chwili mówić wspólnym językiem Lucyfera. A to dlatego, że Chrystus w Biblii mówi, że to sobota jest Jego błogosławionym dniem świętym, dniem odpoczynku dla każdego człowieka, nawet dla zwierząt. Duchowni i światowa władza mają na ten temat zupełnie odwrotne zdanie. A wszystko to pod płaszczykiem równości, sprawiedliwości, dobroczynności oraz ekologii. Oczywiście, jeśli chcecie się przekonać o prawdzie i wiedzieć, dlaczego część chrześcijan traktuje świętowanie niedzieli jako pogwałcenie fundamentów chrześcijaństwa, zapraszam Was do materiału na tym kanale pod tytułem Czy niedziela jest dniem świętym? I tam jest to szerzej wytłumaczone.
W oświadczeniu, które udostępnia na swej stronie NSZZ Solidarność, widać wyraźnie, że idea wolnej niedzieli w związkach zawodowych i Unii Europejskiej jest uzasadniana przede wszystkim tak naprawdę teologią katolicką, a nie innymi motywami. Wszystko pozostałe moim zdaniem jest tylko zasłoną dymną dla interesów Kościoła. Na samym końcu tego oświadczenia jest podkreślone, że jest to przymierze. Są tu tak zwane uchwały przymierza oraz zaproszenie do połączenia sił w celu forsowania tej całkowicie niebiblijnej filozofii w Europie. Mamy do wyboru przymierze z Bogiem, którego prawem jest biblijny dekalog z sobotą jako dzień święty, lub przymierze z Kościołem Antychrysta i władzą Pana tego świata Lucyfera, który promuje prawo niedzielne przeciwko Bogu. Wybór pozostawiam waszej decyzji. Na stronie Europejskiego Przymierza na Rzecz Wolnej Niedzieli w języku angielskim są też artykuły rzekomo wskazujące, iż jest naukowo udowodnione, że to niedziela musi być tym wolnym dniem, a nie inny dzień. Oraz mamy też piosenkę o zażywaniu narkotyków w niedzielny poranek. W ten sposób środowiska katolickie zachęcają braci do wsparcia swych projektów. Kościół rzymskokatolicki namawia ludzi do działania na rzecz szeroko rozumianego dobra społecznego, co jest jak najbardziej w porządku. Tylko przykry problem zaczyna się wtedy, gdy zaraz jednocześnie kapłani tego samego Kościoła namawiają ludzi do bluźnierstwa przeciwko Bogu poprzez rozpowszechnianie fałszywej informacji o tym, że na przykład właśnie niedziela jest dniem świętym wyznaczonym przez Boga, podczas kiedy w Biblii brak jest zdań i wyrażeń orzekających taką ustawę. I co również jest dla mnie bardzo smutne, to że Kościół administracyjnie za kulisami organizacji sekularnych wymusza niedzielę jako standard moralny na innowiercach, a nawet ateistach, łamiąc ich wolność do wyboru praktyki zgodnie z zasadami ich wyznania czy poglądu. Jest to bardzo dziwne jak na Kościół, który rzekomo szanuje inne przekonania i promuje tolerancję. Wspólnym mianownikiem dla Europejskiego Przymierza na Rzecz Wolnej Niedzieli oraz celów zrównoważonego rozwoju są badawczo-kontrolne instrumenty Unii Europejskiej oraz oczywiście mocno katolickie wpływy po obu stronach. Na ekranie tylko kilka przykładów z większej listy dla Waszej informacji.
Szatan, używając Unii Europejskiej i Watykanu, atakuje nie tylko przykazanie czwarte, czyli przykazanie szabatu, ale równolegle atakuje pozostałe prawa i przepisy Jezusa Chrystusa. Z tej przyczyny na przykład jesteśmy świadkami tak dużego poparcia tej akcji ze strony środowiska celebrytów, które tak strasznie ciągnie w tym kierunku. Popatrzcie, ilu jest tu artystów, wpływowych ludzi, a nawet ateistów, którzy w swej pracy na co dzień ośmieszają Boga, promują podwójne standardy moralne, pokazują grzech w pozytywnym świetle i tylnymi drzwiami demoralizują społeczeństwo, które przyzwyczajone do podwójnego życia nie zauważa, jak wiele w tych wszystkich relacjach ekumeniczno-unijnych jest infantylnych sloganów i wzajemnych wykluczeń ideologicznych. To całe światopoglądowe pomieszanie jest fałszywą propagandą dla ludzi, których umysł ugrzązł na mieliznach ziemskiego materializmu. Ci wszyscy ludzie razem z Watykanem są jednego i tego samego diabelskiego ducha. Dlatego Bóg dopuszcza działanie na nich oszustwa, tak iż uwierzą kłamstwu, aby byli osądzeni wszyscy, którzy nie uwierzyli prawdzie, ale upodobali sobie nieprawość. Jan Paweł II kiedyś oświadczył: niech zstąpi duch Twój i odnowi oblicze ziemi, tej ziemi, co miało znaczenie polityczne i duchowe. I rzeczywiście niedługo potem nastąpiła zmiana polityki i zachowań w Polsce. Ale czy naprawdę możemy z czystym sumieniem powiedzieć, że nastąpiła zmiana na lepsze? Kiedyś były zagrożenia i przewroty polityczne, komunistyczna bieda i ciemnota. Dziś mamy normalizowanie chorób cywilizacyjnych, terroryzm i furię rozpadającego się naturalnego porządku całej Ziemi. Ja osobiście myślę, że w podsumowaniu modlitwa Jana Pawła II nic tutaj nie pomogła, bo tak naprawdę zamieniliśmy tylko jeden zestaw problemów na inny zestaw problemów. Tych z Was, którzy badacie proroctwa i wydarzenia, nie muszę już chyba zapewniać o tym, że takich wpływów Kościoła na instytucje świeckie możemy się spodziewać w nadchodzącym czasie coraz więcej, do momentu aż cała ziemia powiedzie wzrokiem za bestią. Widać w tym wszystkim, jak zbuntowani przeciwko Chrystusowi ludzie pod płaszczykiem dobroczynnej działalności Orzekają swoje prawa i dekrety ponad wolę Boga, w ten sposób odzwierciedlając charakter i zamysł swego przybranego ojca Lucyfera. Nie dajcie się tak łatwo kupić na mydliny wszelkich światowych mówców, ani nie dajcie się naciągnąć na obietnice pokoju i bezpieczeństwa lub dobrobytu, o których mówił luteranin, bo Biblia nam przekazuje, co następuje. Sami bowiem dokładnie wiecie, że dzień pański przyjdzie tak jak złodziej w nocy, kiedy bowiem będą mówić pokój i bezpieczeństwo, tak niespodziewanie przyjdzie na nich zagłada, jak bóle na brzemienną, i nie ujdą. Zauważcie, że świat kroczący szeroką drogą wiodącej na zatracenie, tak jak reprezentant luteranów, zaczyna właśnie w bardzo precyzyjny sposób wypełniać dokładnie to proroctwo. Posłuchajmy.
Together we have achieved an unprecedented period of peace and security. And we are here today so that future generations can enjoy that same peace and security. We owe our success to our unity, to our resolve, to our ability to change as the world has changed, and above all, to the men and women of our armed forces, who put themselves in harm's way to keep us safe. We owe you and your families a huge debt of gratitude. You embody what NATO is. Your skill, your professionalism, your determination. You are what makes peace and security possible. You allow us to look to the future with confidence. We honor you here today and thank you for your service.
And on June 12th, in Singapore, I'll be meeting with Kim Jong-un to pursue a future of peace and security for the world, for the whole world.
Tych wszystkich społecznych niepokojów, anomalii na ziemi i na niebie nie powstrzymają ani cała Unia Europejska, ani żaden ekojezuita czy inny Watykan. O tym czytamy w Biblii, jak będzie przed samym powrotem Jezusa. Będą znaki na słońcu, księżycu i gwiazdach, a na ziemi trwoga narodów bezradnych wobec szumu morza i jego nawałnicy. Ludzie mdleć będą ze strachu w oczekiwaniu wydarzeń zagrażających ziemi, albowiem moce niebios zostaną wstrząśnięte.
Te czasy właśnie się zaczęły i popatrzcie, to jeszcze nie wszystko. Dalej czytamy w Mateusza 24. Będziecie słyszeć o wojnach i pogłoskach wojennych. Uważajcie, nie trwóżcie się tym. To musi się stać, ale to jeszcze nie koniec. Powstanie bowiem naród przeciwko narodowi i królestwo przeciwko królestwu. Będzie głód i zaraza, a miejscami trzęsienia ziemi. Lecz to wszystko jest dopiero początkiem boleści. Chrystus nas zapewnia, że to musi się stać i że to nie koniec, że to wszystko dopiero początek boleści. Te wszystkie zmiany klimatyczne, powodzie, wojny, trzęsienia ziemi i kryzys na świecie to nie jest wszystko. A natomiast popatrzcie, co robi Watykan i nasi przyjaciele protestanci w tym momencie. Władze kościołów i świata wmawiają nam, że właśnie tak nie będzie, że możemy to wszystko własnoręcznie naprawić, jednocześnie bluźniąc Bogu poprzez promowanie wymieszania religijnego. To jest dokładnie ten sam głos Antychrysta, który mówi pokój i bezpieczeństwo i dobrobyt. Ten głos zaprzecza temu, co Chrystus nam zapowiedział w proroctwach. Czytamy dalej w 9 wersecie. Wtedy wydadzą was na udrękę i będą was zabijać i będziecie w nienawiści u wszystkich narodów z powodu mego imienia. Wówczas wielu zachwieje się w wierze, będą się wzajemnie wydawać i jedni drugich nienawidzieć. W wersecie od 11 do 13 jeszcze czytamy: Powstanie wielu fałszywych proroków i wielu w błąd wprowadzą, a ponieważ wzmoże się nieprawość, oziębnie miłość wielu. Lecz kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. W tym fragmencie proroctwa Chrystusa mamy ostrzeżenie przed fałszywymi proroctwami i obietnicę zbawienia dla tych, którzy wytrwają do końca. Ale proszę was teraz o koncentrację. Zobaczcie werset 12. Jest tu zapowiedź znieczulicy, którą oglądamy na co dzień i zauważcie, co ją powoduje. Czytamy, że oziębnie miłość wielu, ponieważ wzmoże się nieprawość, czyli niechęć do trzymania się przykazań Pana Boga. Takich fragmentów, które świadczą o tym, że ustawy ekoniedzielne i inne zabiegi człowieka nic tutaj nie pomogą, jest w Piśmie Świętym bardzo wiele. Ja wiem, że być może niektórzy z was bardzo by chcieli, żeby Watykan miał moc to wszystko zatrzymać, ale Biblia nam mówi w proroctwach, że ratowanie ekosystemów Ziemi i budowanie utopijnych wizji, których człowiek swoim cwaniactwem ratuje świat, nic tutaj nie pomoże. Rządzący ludzie chcą rozwiązać problemy tego świata po swojemu, na swoją chwałę, często będąc w złej relacji z Bogiem i do tego używając złych sposobów, czego przykładem są wyżej wymienione działalności, które nie mają błogosławieństwa Bożego, ponieważ jednocześnie się Bogu przy tym bluźni. Myślę, że nie ma sensu ratować zniszczonych globalnych struktur, podczas kiedy naruszone zostały fundamenty naszej rzeczywistości, nasze geny oraz u niektórych wiara i relacja z Bogiem. Jestem przekonany, że naprawę świata trzeba zacząć od naprawy naszej relacji z Chrystusem poprzez wiarę, z której płynie posłuszeństwo względem fundamentów praw biblijnych, od których Watykan jest bardzo odległy w swoich praktykach. Z Pisma Świętego wiemy też na pewno, że po powrocie Chrystusa wszystko będzie nowe, a zniszczona ziemia nie będzie odnowiona ociężałymi machinacjami słabego człowieka, tylko będzie odnowiona mocą samego Boga. Wszystkie te plagi i kosmiczne anomalie nie ustaną, dopóki Chrystus nie zabierze posłusznych chrześcijan do swojego nieba. I dopiero wtedy, gdy na ziemię zejdzie miasto święte, dopiero wtedy i wyłącznie wtedy zostanie przywrócony oryginalny porządek i pokój spoczynku siódmego dnia, szabatu z ogrodu Eden na całej ziemi. A o świętej niedzieli, ani o innych utopijnych oszustwach Antychrysta nikt już więcej nie usłyszy. Niech wam Chrystus błogosławi.